Yo, siemanko, z tej strony Kacper, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z TTD, czyli Tower Defense Toilet. Ostatnio ogarnąłem sobie Toxic Upgrade Titan Cameramana i pożyczyłem Staff Upgrade Titana Cameramana od mojego brata. I tak wygląda mój ekwipunek, mamy 200 gemów. I chcę powiadomić, że robimy konkursik z Olkiem. Olek, przywitaj się.
Tak, tak, witamy, witamy. Ja zasponsoruję.
Robimy konkursik na Jetpack Speakermana. Możesz powiedzieć, Olek, warunek na tego Jetpack Speakermana.
Witam. Warunek, aby wygrać, łapka w górę, subskrypcja i komentarz ze swoim nickiem.
Zamknij klub.
W Roblox, żebym mógł do was wysłać przez pocztę takiego pięknego Jetpack Speakermana.
I
Jest tylko na razie jeden do wygrania, ale będzie więcej do wygrania rzeczy.
jest to
Jak się domyślacie.
tak, w przyszłości zrobimy sobie lepszy konkurs, ale no na razie nie, bo no tak.
Na razie jest ten, no. O, Toxic za 109.
I w ogóle jeśli
Ej, o, stać mnie na Toxika za 199 gemów. XD.
o super, jeśli widzom będzie się podobały takie konkursy na kanale, bo to jest dosyć nowa rzecz na naszym kanale, to będziemy robili więcej, a tak to nie, tak to nie.
Może nawet wyjdzie konkurs na jakiegoś Toxika, Sawa może. Nigdy nie wiadomo.
A może na drilla? A może na coś lepszego?
Uuu, Olek ma drilla.
Na serio chcesz dać widzom drilla?
Sponsor? Sponsor? Sponsor.
Będzie konkurs?
No to Oliver,
Ej, dasz? Musimy zobaczyć, czy na coś nas tego stać.
spróbujemy dzisiaj sobie może przejść jakieś coś. No cośko, cośko może. Może jakiś Egg Island. <laughs> Egg Island.
Egg Island.
Spróbujemy, Olek? Egg Island?
Egg Islands.
Egg Islands, no. Sorry. No to chodź.
Czekaj.
Spróbujemy.
Ja się traduję z chłopem za podpisaną kamerę, man.
A co dajesz?
No skancelował, ja mu dałem cały mój ekwipunek. A ten dzbanka...
O, chyba są widzowie? Chyba widzowie.
Ej, dobra, ja do ciebie dołączam i robimy mapkę. Jeśli się jakiś widz do nas dojdzie, no to fajnie.
No.
Tu dużo ludzi przychodzi. A nie, oni są zgrani, dobra.
Dobra, robimy ten Egg Island.
Więc liczę na dużo subskrypcji i łapek w górę, żeby jeszcze tutaj sobie postać na nogach.
Dobra.
I piszcie w komentarzu, na co następny konkurs chcecie. Co nie, Olek? Chodź. Olek.
Okej.
Oho.
No dobra.
A my w tym czasie lecimy na mapkę. Olek, założyłeś?
No ja wszystko, co miałem, założyłem.
Aha, ja wziąłem bardzo chłopka, którego bardzo dawno nie używałem.
Czyli nic. O, ej, to jest event tego. Boże, ja tego nie widziałem tak dawno.
Coś ty robił? Dobra, jestem po kolejnym cięciu. Mamy tutaj... O, Olek postawił Esther Speaker Woman. Fajnie było farmy postawić. Na nogi.
Za chwilę będzie taka podróbeczka Hypera, którą wypróbowałem.
No taka podróbeczka Hypera.
Tak.
A my dzisiaj przetestujemy tego fajnego toksika. Olek, ty miałeś toksika. Jak był?
Dobry. Teraz nie mam.
No, wytradowałeś go. A na co go wytradowałeś?
Podróbka Hypera. Chłop w 100% zapewne.
Widziałem dzisiaj twoje zdjęcia, jak przeszłeś setę mapkę dzisiaj. Olek.
No tak, to jest ogólnie 60 wave'ów. Polecam wam ogarnąć potkę na podwójny lak i podwójne jajka, bo to działa. Ten twórcy to końcowo naprawili, bo to było takie potężne, że aż nie działało. Więc twórcy po jakimś czasie już to normalnie naprawili, to już działa. To już nie jest tak, że to jest tylko efekt wizualny, a więc polecam.
Nie.
Ale nie trzeba, to można...
Nie. Olek, czemu drill teraz nie ma nogi? Olek, co ty mu zrobiłeś?
Mam nogi.
Ale u mnie nie ma nogi. Co tu się stało?
Nie wiem.
Jak chcecie więcej odcinków z TTD, napiszcie w komentarzu, czy lubicie Robloxa, prawda, Olek?
No tak, oraz swój nick do konkursu.
Bo tylko jedna osoba na shortach mi napisała, czy lubi Robloxa i odpisała tak. I to był, nie pamiętam kto, ale na pewno była tam jedna osoba, widziałem. Więc błagam wam, zostawcie łapkę do góry.
Zgarnął 100 gemów.
Staramy się codziennie nagrać jakiś filmik, tylko czasu zbyt dużo nie mamy.
Ten morda zgarnął 100, ten morda. Ej, daj, i taki morda właśnie zgarnął 100 gemów. Takich ludzi lubimy.
O, Olek, a, no normalny, no też jest dobry.
Myślałem, że drilla se zostawisz, a no to się zdziwiłem.
Nie. Nie, ja przechodziłem tą mapę z jakimiś randomami, to wtedy używałem drilla, w sensie najwięcej tego stawiałem, ale drill czasami tam był, tam chyba były 3 drille i cała mapa w tym zawalona, ale tam byli no, dużo ludzi, którzy mieli tam jakieś TV gody albo lepiej.
No dobrze, to przechodzimy. Dobra, widzowie, jesteśmy po letkim cięciu i trochę se tu zrobiliśmy. Olek ulepszył twojego Titana kameramena. Lub upgrade.
Kurwy, podróba Hypera, jedziesz!
Aha, ty to kupiłeś. Dobra, o tym mówiłeś.
No tak, tego tak dawno nie miałem.
Dobra. Aha.
I super, jeszcze bardzo.
Czekaj, bo czy ta gra jest tak zbagowana, że u mnie on nie ma głowy.
Albo ci internet wywala, bo u nas pogoda jakby się zbuntowała i postanowiła, że
No a przed chwilą było takie piękne słoneczko. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jak chcecie piękne słoneczko. I napiszcie, o, napiszcie w komentarzu hashtag #BossToilet, no to...
będzie serduszko i nam się fajnie zrobi, bo będziemy wiedzieli, że ktoś filmy ogląda, a nie tylko nasze.
O właśnie, jak Olek powiedział, dostaniecie serduszko wepnięte w komentarz.
Tak. A nie tylko nasze multikonta i nasi rodzice, którzy i tak nie ogarniają.
Ej, Olek, ty co, Olek, robisz? Panie Olku, dobrze pan
Będziemy wiedzieli, że tego nie nagrywają tylko że tego nie oglądają tylko nasi rodzice, którzy i tak nie ogarniają w większości przypadków, o czym my gadamy, ale...
Dobra, widzowie, wróciliśmy i czas postawić pięknego wow, toksika. No powinien mieć tu wow. Ej, dobry jest. WoW.
Wow, moja sztuczna.
No laserek też dobry. Ja myślę, że będzie lepszy w następnym tym. Ładnie to wszyscy twórcy to ładnie zrobili.
Jedzie toksykuj.
O nie, toksik, toksik. Budź się, budź się! Musisz znowu zarażać swoją chemią. Też ci, Olek, pomogę. Piu, piu, piu.
Dobrze, jeszcze nie wszystko stracone. Tylko jakieś 50%, bo to ma 100 000 HP. Nas zdejmie raczej na hita.
O ile nie.
Ile to w ogóle zadaje?
Jak macie zdjęcie na hita, to zdjęło na hita.
Aha, no dobra. To się zawiodłem.
Dobra, musimy zrobić troszeczkę inny zestaw, bo się nam trochę posypało.
No. Spotykamy się na rundzie, widzowie. Dobra, widzowie, i już pędzimy na gierkę. I jak widać, mamy totalnie nowy zestaw
Wzięliśmy naszego...
Siema.
ludzików.
Tak, wzięliśmy naszego
Ej, ale czemu?
Ja tym razem wziąłem Turki kameramena, dość zapomnianego pana z Turki
supporta.
Ej, stój w miejscu, Kacper.
eventu.
Nie możesz się ruszać, dobra?
No. No nie ruszam się.
Popatrz na mnie.
To jest mega
No.
Widzisz mnie?
dobry. On jest dobry.
Co mówisz?
Wali jakimiś indykami, ale to jest mega OP.
Nie. Dobra. Może jakoś wygramy. To dołączył do nas mój brat, który nam pomoże. Oli, możesz się przywitać.
Siema.
I dobra, Oli tam stawia. No, <laughs> Oli.
Co?
Co ty... Aha, Oli. Aha, Oli się bawi w tajnego agenta i ich tam postawił, okej.
Ale to jest, ej, to jest brain.
Myriares, co ty tam robisz?
Ja jestem na piaskowcu.
Myriares. Hej, co...
To jest big brain, bro.
Dobra, nieważne już.
Jestem niewidzialny. Mogę chodzić po wodzie. Ej, mogę chodzić po wodzie, Kacper.
Ale ty chodzisz przecież po otchłani.
No bo chodzę.
Okej? Dobra, ale dość
Palma.
Podnoszę mieszanie przejście.
wygłupów, to jest prawdziwy, mocny.
Nie, to jest nierówno, to jest nierówno.
A co jest nierówno?
Bo ja tą palmę nierówno postawiłem.
O nie, nierówno. Olek się zawiódł.
Kacper?
Jest trochę lepiej. To jest trochę lepiej.
Dobra, dajcie skipa, bo mi się czekać nie chce. A mamy dużo do roboty.
Ja chyba najpierw ulepszę tego.
Kacper, daj kamerę na mnie. Daj kamerę na mnie.
No Oli, co chciałeś? O, co tu miało być?
Suba.
Daj suba i lajka. O, i w tym momencie właśnie musicie zostawić za taki film. Bo naprawdę się staramy zrobić jakiś wam czas, żeby...
Sub.
Olek, czy ty...
Sub.
Olek, jak mogłeś...
Spokojnie.
Spokojnie.
Suba! Ale co suba? Dobra.
Dajcie suba.
No okej.
Bo zbieramy po 300.
Zbieramy 300 właśnie. Już mamy 223, więc proszę was, zbieramy. Zbieramy do...
Drillman!
O, teraz jest czysty, piękny, patrzcie widzowie. Jaki...
Ja coś IQ chyba nie ma.
Ej, jak na TikToku tapujemy, tapujemy w suba.
O, Cupid!
Wali.
Cupidzik! Aha.
A!
Aha.
To Cupid się na tyle pokazał, no dobra.
Skasowałem go.
Ej, postawcie coś szybko. Szybko coś postawcie. Jakieś coś.
Kacper chciał postawić.
Nie chciałem. Ja tu ratuję sytuację teraz.
O Boże, ale bieda. Ale bieda.
A ja tutaj uratowałem sytuację, widzicie?
Gdzie?
Dobra.
Tu pokonałem bossa.
Ręka. I tutaj nie ma.
Aha, okej.
To nie dla...
Ej, skipa dajcie, dajcie skipa, bo nie mamy hajsu.
Skipa, skipa, no dobra. Co chwilę coś przerywa i pauzuje. No ale okej, jest do...
Ile zadaje boss? Ej, boss chyba 250 bierze.
A to się nagrywa?
No, boss, nie wiem. Aha. Teraz? Tak. Ej, ile zadaje boss? Uwaga, wielka chwila.
Ej, skip, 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 jeszcze skip, to jeszcze to odratujemy.
I okazuje się, że boss zadaje.
Okazuje się, że boss zadaje tyle.
Ej, ale Olek!
Aha, ej, Big Brain, 100% Big Braina, Secret Agent.
Boss mało nam zadał.
O, ty masz jeszcze hajs, ty masz jeszcze hajs.
Uwaga, czas postawić wielkiego toksika.
Chłopie.
Ale dobra, nie, nie, nie. Twój i tak za chwilę coś pokona, o.
Ej, nie, weź postaw, o dobrze. Jeszcze będziesz miał hajs na Secret Agenta za chwilę. Jednego chociaż. Może nawet na dwóch.
Ratować sytuację, Olek, Olek! Musisz ratować.
Zupgrade'owałem.
Czemu ty drilla nie postawiłeś?
On skasował drilla!
Postawię jeszcze.
Olek.
Okej, udało nam się. Odratujemy to. Mordo.
Ej, ale mi się coś zlagowało.
Ej, spotykają się trzy kamery.
Ej, no. Ej. Trzy odmiany.
I jeden drill.
Jeden Drillman Titan. No ale drill jest mocny, ale no też nie.
No ale duż.
Oli, sekreciarz.
Ej, ratować!
Nie mogę! Skip! Dajcie! Skipa!
Zestunowany.
Bra.
Dobra! Mam na drugi level Toksika, który bardzo dobrze już se radzi.
Dobra, te bossy muszą paść. Mam idealnie na upgrade.
No właśnie.
Drill.
Jeszcze drilla.
Trochę nastawy.
Ej, dobra, 5000. 5000 jednym atakiem.
Drill, postaraj się. Ej, wszyscy teraz, te kamery teraz są na drugim levelu wszystkie.
5000 jednym atakiem.
XD.
O dobrze, farma sypnęła hajsem.
O, Olivera już weszedł na trzeci, bo Oli ma tanie upgrade'u. Oliś, masz tanie upgrade'y i ty to szybko robisz.
9600, 300, 08, 02, to było też co 02. To dwa, dobra, zbieram 5000. 3000.
No zanim to się zro... Ej, albo na autoskipie, albo dokończamy na drugim odcinku.
Zbieram 5000 na...
To jest tak.
No, możemy zrobić jakieś cięcie, bo nasi montażyści nie dadzą rady. Właściwie to my jesteśmy montażystami. Sobie sami montujemy.
No dobra, no to 3, 2, 1, go i daj pauzę.
Jest. A gdzie?
Nice.
Vacuum, a dobra. Farmy najdalej. Piercing? Czy tutaj ma piercing? Dobra, lecimy ze wszystkim na tysiaka.
No trochę ich jest.
Okej, teraz tysiaka jest ending.
Nie no, moc.
Kameruję. Tak. Ani.
No coś się zepsuło z kamerką. Po ciężkich falach kamerka nawet się coś popsuła.
Zauploaduj w jednym sensie.
O, kamerka się chyba naprawiła.
Nie, nie było. O nie, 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 nie.
O, masz perfekcyjne miejsce.
No nie najgorzej z tą kamerką.
Ile my już ich postawiliśmy?
Nie wiem, ale wiem, że dużo. No. Niestety widzowie, nie udało się nam, ale było blisko.
Co ty zjadłeś?
Dziękuję wam za uwagę i pa pa.